Z Ewangelii według świętego Jana. Przy krzyżu Jezusa stała jego matka. Bardzo wielu komentatorów, ojców Kościoła zwraca uwagę na tą postawę stojącą Maryi. Ona, która miała prawo załamać się, miała prawo upaść na ziemię, uderzać pięściami w grunt. Ona, która miała prawo rozszarpać wszystkie swoje rany, miała prawo wykrzykiwać przekleństwa, może nawet w tym przeraźliwym stanie emocjonalnym, w którym była, usprawiedliwione by było wykrzykiwanie przeciwko Bogu. Nawet bluźnierstwo w tak wielkim bólu byłoby usprawiedliwione. Ona stoi cierpliwie, ona stoi z jakimś wielkim poczuciem godności. Ten ból jej nie zniszczył, nie pozwoliła, żeby ten ból przyćmił jej miłość. I to jest pewnie postawa niezwykle dojrzała, postawa wiary, postawa człowieka pięknego i głębokiego, człowieka, który owszem przeżywa szalone cierpienie, ale jednocześnie w tym cierpieniu jest wyprostowany, bo ma nadzieję, bo ma zaufanie, bo wierzy, że to cierpienie nie jest bezsensowne. Bardzo wielkie zadanie stawia dzisiaj przed nami Boża Matka. Do zobaczenia jutro.